Szliśmy na rozmowę z Jelcynem i w pewnym momencie się okazuje, że na tej rozmowie będzie, będą dwaj prezydenci, czyli Jelcyn i Wałęsa, tłumacze po jednej i po drugiej stronie i osoby towarzyszące, i tymi osobami towarzyszącymi był ze strony Jelcyna jedna osoba i ze strony Wałęsy ja byłem. I tak żeśmy w trójkę siedli po tej naszej stronie, w trójkę po tamtej stronie, przy tym długim takim stole straszliwie, który w, w telewizji nieraz widzimy, oglądamy, jak to przywódcy rosyjscy siadają na szczycie i tam długi rząd ministrów siedzi, a myśmy tak siedzieli krótko. I pusta wielka sala, pusta, to jest takie irracjonalne. No i to rozmowa była taka, w takim, czuło się tak, że coś wisi strasznego w tym, w tym powietrzu, że coś będzie ważnego. I Wałęsa, taki przedtem jeszcze byliśmy na mszy, mówi, to musi być decydujące. Zresztą msza po raz pierwszy na Kremlu od tysiąc sześćset dwunastego roku, więc takie symbole, obraz Matki Boskiej Częstochowskiej nam podarowany na Jasnej Górze, więc takie pewne symbole i mówi, no, to musi przynieść nam coś, jakieś rozstrzygnięcie, jakiś, jakiś sukces. No i zaczął od tego, panie prezydencie, pan jest wielkim prezydentem. Ja jestem prezydentem nowego państwa, które powstaje, odradza się. Od nas dwóch zależy przyszłość Europy. Jeśli my tutaj się dogadamy, to wszystko inne jest nieważne. Pan i ja podejmiemy decyzję, nasze podpisy zadecydują o tym. No i tak, tak w tym duchu tak mówi, zaczyna, zaczął mówić, Jelcyn z, z zainteresowaniem słucha i mówi Wałęsa, że wiele rzeczy w tym, w tych papierach, które nam tu przygotowano, jest takich, że nie wiadomo, co z nimi robić i ci urzędnicy nam tu podrzucili ta, taką rzecz, którą nie powinniśmy podpisywać, bo inaczej nic z tego nie wyjdzie. No i Jelcyn się zainteresował, co tam i chodziło o tam różne rzeczy. A między innymi tam w trakcie tej rozmowy Wałęsa mówi, ale najważniejsze jest to, żeby wojska rosyjskie opuściły, bo to dla nas jest symbolem okupacji. I tam taki tekst. No Jelcyn macha głową, ale mówi, nie można, bo tam bazy, bo to zaczyna wymieniać różne takie obiekty. A Wałęsa nam ciśnie, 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 ciśnie i w pewnym momencie Jelcyn mówi, dobra, zgoda. Tylko termin, tam jeszcze była dyskusja o terminie, ale powiedział zgoda, więc stanęła sprawa, że no mamy już, mamy już. No, jakaś taka mała przerwa. Się okazało, że w, obok w pomieszczeniach tam yy, siedział yy, Graczow i Skubiszewski i też o tym samym rozmawiali, tylko od kąt, pod kątem technicznym. I tam żadnego porozumienia, nic. Graczow niet, niet, niet. Jelcyn był pod urokiem Wałęsy, niesamowitym urokiem. To było, to było widać, on patrzył na tego Wałęsę. Słuchajcie, no komunistyczny aparatczyk, który nagle patrzy na faceta, który przewraca świat jego, jego świat.